Cześć, witamy Was, ja i pudełko z SHEIN. Ja, czyli Agnieszka i pudełko z SHEIN, czyli pudełko z SHEIN. Suchar na dzień dobry. I robimy dzisiaj, mierzymy i od razu zapraszam Was na Instagram, tak jak ostatnio i przedostatnio i chyba przedprzedostatnio. Będziecie mogły tam głosować, mogły, mogli na to, co pokazujemy następnym razem. Ja, na, ja Wam na Instastory po prostu wrzucę, wrzucę rzeczy, nie mogę się wysłowić. I zobaczymy, które zbiorą najwięcej, że tak powiem, Waszych głosów na tak. I słuchajcie, jest też dla Was zniżka, przypominam o niej, bo już ostatnio w tym mierzymy ze strojami kąpielowymi mówiłam, że na hasło dwa ShoeLove piętnaście macie zniżkę piętnaście procent na wszystko, wszystko. Od najmniejszego zamówienia na stronie SHEIN. Szczegóły tej zniżki, to znaczy do kiedy ona obowiązuje, będziecie mieć w opisie, bo wydaje mi się, że do końca czerwca, ale nie jestem pewna, zajrzyjcie sobie tam. Tam też będą linki do wszystkich rzeczy, które dzisiaj pokażę. I rzeczy jest osiem, tak jak zwykle, i mam znowu stroje kąpielowe, i mam sukienki, i mam letnie takie rzeczy, cieplejsze, letni płaszczyk, coś w tym stylu, buty i tak dalej. Także dużo się dzisiaj będzie działo i witam też na kanale oczywiście nowych widzów, których się tutaj bardzo dużo pojawiło. I co? Już zaczynamy, już nie gadam więcej. I zaczniemy od stroju, który chyba zebrał najwięcej procentowo Waszych głosów. Tutaj się Wam to pojawi, bo ja już nie pamiętam tych procentów, a mi się telefon <laughs> rozładował i nie mam jak sprawdzić. W każdym razie pamiętam tyle. Niestety sukienka, która podobała się zarówno najbardziej Wam, jak i mi się podobała bardzo, niestety była out of stock, czyli nie było jej, ale może uda się ją zamówić tym razem, także zobaczymy. I słuchajcie, ten strój się Wam bardzo podobał, mi również. I to jest strój kąpielowy, biały w takie właśnie kwiaty wiśni obstawiam. Góra jest taka, zresztą widzicie tutaj, oczywiście nie widzicie na modelce, więc to jest też fajna okazja, żeby zobaczyć na człowieku, czyli na mnie, może ja nie jestem modelką, ale jak te rzeczy po prostu wyglądają i powiem Wam, że im bardziej się zagłębiam w te stroje kąpielowe na SHEIN, tym bardziej mi się podobają. One niczym się nie różnią praktycznie od tych, które można na przykład kupić w Calzedonii czy w Oysho. Jakościowo jak dla mnie totalnie nie ma różnicy, a cena, no jest zdecydowana różnica, zobaczcie sobie ceny w linkach. I właśnie takie gaciorkowe majteczki tutaj są do tego też. Oczywiście wszystko jest zawsze zaklejone. Ja będę wszystko mierzyć na bieliznę, ale tak, żeby też nie było jej widać, żebyście rzeczywiście mogły, mogli zobaczyć, jak to wygląda. Także tu mamy pierwszą rzecz. No to popłynęłam z tym strojem, słuchajcie, bo on jest yy, trochę za duży na mnie. Generalnie dół by jeszcze uszedł, mimo że jest taki luźniejszy i się zwija, ale nie przeszkadza mi to, bo tak jakby jest okej to dla mnie. Natomiast yy, biustonosz jest taki dosyć duży. O, właśnie go szarpiąc rozpięłam. Możecie sobie teraz <laughs> zobaczyć przy okazji. Au! Z każdej strony. Czekajcie, muszę to zapiąć.
Nie mogę tego zapiąć teraz. Tak, więc wracając do góry, którą udało mi się zapiąć, jest troszkę luźna. Byłaby może idealna, gdyby była ciaśniejsza tutaj z tyłu, ale no mam wrażenie, że mi spadnie. Sam strój w sobie bardzo mi się podoba, bo <laughs> zasłania różne rzeczy, które taki strój według mnie może zasłaniać i powinien. Tak jak mówię, ja nie mam figury modelki, no niestety na modelkach nie macie, macie tylko to. I dawajcie znać, co sądzicie. Według mnie jest całkiem, całkiem fajny i też jest nieprzeźroczysty, bo on ma drugą warstwę tutaj jeszcze pod spodem, także myślę, że nie będzie przeźroczysty nawet jeżeli chodzi o kąpiel. I ma miseczki tutaj. Właśnie to jest ten problem, że tak jakby te miseczki troszkę mi się rozjeżdżają w ten sposób, bo po prostu jest na mnie tutaj za duży. Dobra, idziemy dalej. Druga rzecz to jest sukienka i tak myślałam, że jak Wam ją pokażę, to ona też zbierze dużo Waszych głosów. No bo jest dosyć ciekawa, widzicie na zdjęciu. Ja ją pokazuję tylko w ten sposób i tym razem nie pokazuję Wam po prostu pomiętych rzeczy z worków, tylko sobie już wyprasowałam to, co miałam wyprasować, żeby, wiecie, pokazać to w jakimś takim normalnym stanie. Także to jest rozkloszowana niezbyt mocno sukienka, właśnie taka open shoulder. Może być bardzo ciekawa. Mam nadzieję, że to będzie na mnie dobre, właśnie ta szerokość, bo jak wiecie, jak oglądacie moje mierzymy, to czasem, że tak powiem, się zdarza, że to jest troszkę na mnie za ciasne właśnie ta góra, bo ja mam szersze ramiona. Całą playlistę chińskiego mierzymy dam Wam też w opisie, żebyście sobie mogły pooglądać, jak będziecie mieć ochotę. Mogły, mogli. Muszę to <laughs> zaznaczać, bo wiem, że faceci też mnie czasem oglądają. I tą sukienkę ja mam w rozmiarze M. Także nie będę się rozgadywać, może zmierzmy. O, moi drodzy, podoba mi się ta sukienka. To jest troszkę luźne, ale to wolę, żeby było troszkę luźne niż za ciasne. Poza tym to jest w takim miejscu, że gdyby nie było luźne, to po prostu ruchy wykrępowało. Ale ta sukienka jest bardzo, bardzo ładna. Próbuję ją niżej obciągnąć, ale nie wiem, czy to jest <laughs> dobry pomysł. Rozmiarowo też jest na mnie dobra. Czekajcie, nie powiedziałam Wam, jaki jest skład. Uno momento, mamy tutaj na składzie, w składzie, w składzie dziewięćdziesiąt pięć procent poliester, pięć procent spandex, ale to jest luźna, zwiewna sukienka, yy, nie przylega nigdzie, gdzie może się człowiek bardzo spocić, więc jak dla mnie yy, naprawdę okej. Tak mi się kojarzy weselnie, tak imprezowo, ale jest troszeczkę taka odważniejsza właśnie przed tą, przez tą odkrytą linię ramion. I popatrzcie na ten ładny dekolt tutaj. Nie no, sukienka jest świetna i mam już rzeczy z tego materiału, z tej wersji poliestru, yy, właśnie sheinowego yy, i są fajne. Także myślę, że to jest rzecz, którą mogę Wam polecić, jeżeli tylko się Wam oczywiście podoba. Yy, mam nadzieję, że będę miała okazję ją gdzieś założyć. Dobra, pokazuję się Wam teraz z różnych stron, tylko muszę z włosami sobie też poradzić.
Spójrzcie. No jest bardzo ładna, nie jest prześwitująca w żaden sposób, wydaje mi się. Materiał jest taki matowy, nie jest jakiś błyszczący, yy, i jest elegancka, kobieca, ale tak jak mówię, no jest też trochę odważniejsza przez to tutaj wszystko, ale nie zawiodłam się. Szczerze mówiąc się nie zawiodłam, bo to, co jest na modelce, według mnie jest też tutaj i jest bardzo fajne. Dawajcie znać, co sądzicie, czy Wam się podoba w realu, czy Wam się nie podoba. Idziemy dalej. A teraz coś, czego nie wybrałyście Wy. Ja to dałam ym, mojej Alice, czyli osobie, która, że tak powiem, przeprowadza ze mną te wszystkie wysyłki. Ym, dałam ten link jako backup, czyli takie wsparcie, jakby coś, czegoś nie było. I wrzuciłam tak o, po prostu właśnie neonowo-zielone, takie rozbielony neon rurki. Okej. I Alice mi to wybrała. Nie spodziewałam się tego, szczerze mówiąc, za bardzo, bo tam było jeszcze parę innych rzeczy, które były może ciekawsze do pokazania. Ale jeżeli mi wybrała, no to stwierdziłam, że okej. Powiem szczerze, że ym, tak na pierwszy rzut, o, one są akurat niewyprasowane, to się muszę przyznać, ale mam nadzieję, że będą ciasne i y, nie trzeba będzie, wiecie, prasować, że się wyprostują na mnie. I tak sobie pomyślałam, że dobra, no jak są, to okej. I to są spodnie dosyć niebezpieczne, powiedziałabym, bo ym, to jest taki kolor, który bardzo łatwo może nas poprowadzić na bezdroża, wiecie, karynowate. Ale myślę, że zestawione w taki bardzo prosty sposób, czy z trampkami, czy na przykład z białym topem, tak totalnie na luzie, mogą się sprawdzić, mogą fajnie wyglądać właśnie tak letnio. Także powiem Wam jeszcze, jaki ja mam tutaj rozmiar. Ja mam rozmiar M i powiem Wam jeszcze, jaki tutaj jest skład. To jest osiemdziesiąt pięć procent bawełna, trzynaście procent poliester, dwa procent spandex. I zmierzmy je. Too big, too big, too big people. Niestety są za duże, popatrzcie, co się dzieje tutaj z przodu. Hmm, szkoda. Znaczy na nogach by jeszcze w miarę było ok, ale no nie wyglądają zbyt pięknie. Na nogach samych jeszcze ok, ale pupa e, e, nie podoba mi się, jak kieszenie leżą, bardzo nieładnie zniekształcają moim zdaniem tyłek. Yy, tutaj, no, fajna talia, w sensie faj, fajne, że są takie wysokie do talii, nie? Że są z wysokim stanem, ale yy, hmm, no to, to dla mnie je dyskwalifikuje. To znaczy tak, yy, ja je mogę nosić na przykład do jakiegoś płaszczyka czy coś, kiedy będzie tylko dolną część ewentualnie widać, chociaż te rozcięcia też takie są z deczka karynowe. Dlatego mimo, że kolor nawet jest fajny i materiał też jest fajny, bo one są, słuchajcie, bardzo wygodne i elastyczne te spodnie, no to ym, no nie przejdą raczej. I wydaje mi się, że to też jest taki materiał, który tutaj podkreśli jakieś niedoskonałości, bo on nie jest bardzo cienki, ale też nie jest wystarczająco gruby. Mogą ewentualnie być, tak jak mówię, do czegoś dłuższego, ale ja tak średnio tak chodzę. No, że może do swetra na przykład jakiegoś w lecie, no ale generalnie No, nie jestem do nich przekonana, no nie do końca jestem przekonana. Dawajcie znać, co sądzicie, ale myślę, że się ze mną zgodzicie. Dawajcie znać. I kolejny strój to jest coś, co było failem w ostatnim mierzymy, bo było po prostu na mnie za małe. I to był strój, który też super się Wam podobał, bardzo, bardzo, chyba najbardziej z tego, co pamiętam, ze wszystkich, które Wam proponowałam na Insta Stories, ale właśnie przyszedł za mały. On mi się nie podobał aż tak strasznie na zdjęciu, ale skoro wybraliście, to go po prostu zamówiłam, ale jak przyszedł, to mi się strasznie spodobał. I to jest, widzicie, ten strój, który ostatnio, z tym, że tym razem wzięłam go w rozmiarze L, żeby te majciochy były dobre i mam nadzieję, że tak będzie, więc nie będę się tutaj rozgadywać, mam nadzieję, że oglądałyście, oglądaliście, to mierzymy ze strojami kąpielowymi i teraz sprawdźmy, czy ten większy rozmiar będzie na mnie po prostu dobry. Okej, great success. Ten strój y, jest troszkę większy, to znaczy great success. Tutaj y, muszę troszkę bardziej ściągnąć, ale biustonosz jest ok. Natomiast pamiętacie, w tamtym ten dół był mocno ciasny. Tu też jest trochę ciasny, ale nie aż tak i jestem w stanie to trochę wyżej podciągnąć. No, gacie po tacie, wiecie o co chodzi. Natomiast no, y, już nie wrzyna się tak jak tamten i podoba mi się. Tamten, nie wiem, wystawię na Vintedach albo coś, a y, z tego zrobimy użytek. Bardzo mi się podoba. Dziwne są takie gacie podciągnięte tak wysoko, ale w sumie dobrze się nawet w nich czuję. Dziwne to jest tak wizualnie, ale jest dla mnie komfortowe po prostu, jeżeli chodzi o samopoczucie. Y, także ten strój teraz w tej wersji większej bardzo mi się podoba. I przypominam, że to jest L-ka. Ja w ogóle znalazłam, słuchajcie, zajrzałam sobie na plus size. Wyświetlił mi się fajny strój kąpielowy ostatnio, ale nie był podpisany, że to jest plus size, więc sobie w niego weszłam. Patrzę, to jest plus size, ale popatrzyłam na wymiary i to jest bardzo ciekawe, że jak wejdziecie na wymiary właśnie tych plus size'owych nawet strojów kąpielowych na Sheinie, to te najmniejsze rozmiary plus size są takie jak na przykład yy, ten, ta L-ka, czyli dla osoby, która zwykle nosi M-ki o ubrania, jeżeli chodzi, i S-ki. Ja mam tutaj L-kę, a tam chyba bym miała jeden X L w tym plus size. I jestem bardzo ciekawa, nie wiem, czy czasem nie zamówić, żeby po prostu zobaczyć, jak, yy, czy rzeczywiście te rozmiary w tych plus size'ach są takie małe. Okej, obracam się jeszcze raz z różnych stron. Kino Bambino, prawie że idziemy dalej. I kolejna sukienka, która się Wam bardzo podobała. Ja przyznam, że podchodziłam do niej tak, tak, tak średnio, ale jak przyszła i wyciągnęłam ją właśnie z worka, żeby ją wyprasować, to stwierdziłam, że ona może być całkiem fajna. To jest taka weselne klimaty, powiedzmy, sukienka i ma bardzo fajny, ciepły, żółty kolor. Minimalnie może powiedziałabym, że wpada w musztardę i ona jest długa, cały dół jest plisowany. Ma tutaj takie plisowane falbanki też. Po środku w talii, jak widzicie, ma koronkę taką ażurową, ale nie będzie tam za dużo widać. Natomiast góra też jest bardzo fajna i jest wiązana, więc ma regulowane ramionczka. I tak stwierdziłam właśnie, jak ją wyprasowałam, że kurczę, ona może być całkiem fajna, czego się tak nie do końca spodziewałam. I ona też miała właśnie bardzo dużo Waszych głosów. Popatrzę jeszcze na materiał, ale myślę, że tutaj nie ma co się spodziewać jakichś cudów. Nie powiedziałam Wam o materiale tej poprzedniej sukienki, Ale y, jak nie zapomnę, jak nie zapomniałam, to dodałam to już w trakcie mierzenia. Tutaj mamy trzydzieści pięć procent bawełny, sześćdziesiąt pięć procent poliestru i ja mam rozmiar, Jezus, jak ja to dziwnie powiedziałam. <laughs> Ja mam rozmiar... Wiecie co, to jest dziwne, nie ma na niej rozmiaru. Będę musiała sprawdzić yy, po prostu w mailu, jaki ja wybrałam rozmiar. Także dobra, może zmierzmy i teraz Wam powiem, jak będę mierzyć. No, ta sukienka nie zawodzi, słuchajcie, ona jest śliczna według mnie. Bardzo ładna. Tylko popatrzcie, ja mam nudziakowe usta, więc mogę się teraz wydawać taka niewyraźna przy żółci, bo do żółci ja muszę mieć po prostu y, intensywniejszy makijaż, intensywniejsze usta, jakieś fuksjowe, na przykład różowe, czerwone i tak dalej. Ale sama sukienka w sobie moim zdaniem jest śliczna. Rozmiarowo też dobrze pasuje. Ja wzięłam eskę, bo miałam Wam powiedzieć, sprawdziłam i to jest eska. Jest śliczna, jest też właśnie taka weselna, powiedziałabym, ale z jednej strony dziewczęca też, a z drugiej strony elegancka. Dobra, pokazuję Wam, jak wygląda z tyłu, widzicie? Plecki są gołe, ale w taki fajny sposób i ona nie jest chyba przeźroczysta, tak mi się wydaje. Nie, ona nie jest. No, podszewki spod spodu <laughs> nie prasowałam, jak widzicie. Nie, nie jest przeźroczysta. Bardzo ładnie się tutaj układa ten dekolt, spójrzcie. I te falbanki, to jest wszystko takie zwiewne, eteryczne i kobiece i bardzo mi się podoba. Bardzo mi się ta sukieneczka podoba. No i kolor też jest świetny. Pamiętacie, y, robiłam kiedyś film, y, jak nosić żółty kolor, to Was tutaj podlinkuję. Jakbyście chciały na przykład coś sobie kupować żółtego, żebyście wiedziały, y, jak dobrać do siebie żółty kolor, bo to wcale nie jest tak, wiecie, że we wszystkim będzie nam zawsze dobrze, w każdym żółtym, może tak. E, dobra, no jestem zadowolona, bardzo, bardzo piękna sukienka. Piękną sukienkę wybrałyście, wybraliście, <laughs> moi drodzy. Idziemy dalej. I kolejny strój, który bardzo spodobał się zarówno mi, jak i Wam na Instagramie i też y, wybrałyście go. Tam było chyba ponad osiemdziesiąt procent głosów, osiemdziesiąt parę. Także y, mam nadzieję, że będzie fajny i mam nadzieję, że nie będzie na mnie za mały. Zaraz zobaczymy od razu, jaki ja wzięłam rozmiar, bo ostatnio jak mierzyłam te stroje, wzięłam M-kę. Ups, może być ciasno, bo ostatnio brałam właśnie M-ki e, i niektóre niby były dobre, a niektóre jednak były ciasne. On jest, zobaczcie, to jest strój jednoczęściowy, mocno dosyć tutaj wycięty, z taką ym, właśnie jasną falbaneczką. Nie jest tutaj mocno wycięty na dole z kolei yy, i myślę, że może będzie ok. O, widzę, że jest jeszcze z tyłu regulowane jakby co, więc jakby był w biuście, nie wiem, yy, za mały, to będę mogła sobie go poszerzyć. Także zakładamy. Ten strój powiedziałabym, że jest tak na granicach. On mi się bardzo podoba, jest bardzo ładny, ale czuję, że mi się troszeczkę robi wrzynka w pupę, yy, tutaj po prostu, także jak troszkę schudnę, to będzie ok. Natomiast tak, jeżeli chodzi o biust, tu jest troszeczkę luzu u mnie, ale to nie jest kwestia chyba stroju <laughs> za bardzo, tylko po prostu mojego małego biustu.
Ale y, ogólnie trzyma się fajnie na biuście. Pamiętacie ten strój kąpielowy czerwony, który ostatnio ym, mierzyłam w tym Sheinowym mierzymy? No tamten był porażkowy, natomiast ten zdecydowanie bardzo, bardzo mi się podoba. Jest ładny po prostu, ma fajny wzór. Jeszcze jest taka wersja, że zamiast tego jaśniutkiego beżu nudziaczka tutaj macie y, biel, także też jest fajny. Wciągnę brzuszek, żeby lepiej było. Pokażę się Wam z różnych stron jeszcze. I co? Jest okej, nie? To z tyłu też się w miarę wyregulowało tutaj, także wydaje mi się, że jest okej i zrobię z niego użytek, także idziemy dalej. A teraz pora na telesfora, czyli buty. I tak, znowu mam sneakery sheinowe. Ja wiem, że to nie jest jakaś najlepsza jakość, ale powiem Wam szczerze, że na tyle, na ile chodziłam, a mam już trzy pary, dwie, trzy? Nie pamiętam już nawet, to te buty są po prostu wygodne. Nosi się je okej. Tak jakby nic się z nimi nie dzieje, są całkiem spoko, więc zamówiłam sobie jeszcze jedne i ja je mam w rozmiarze trzydzieści siedem. Ym, moja długość stopy to jest dwadzieścia trzy i pół centymetra, więc one mają wkładkę najprawdopodobniej koło dwudziestu czterech centymetrów, tak Wam orientacyjnie daję, bo pierwsze sneakery, które właśnie zamówiłam, wzięłam w rozmiarze trzydzieści osiem i są za, na mnie za duże, więc już wiem, że od nich muszę brać po prostu trzydziestki siódemki. I to jest panterka, niby kicz, ale też stwierdziłam, że może to być całkiem fajne, jeżeli odpowiednio właśnie się je zestawi. Mogą wyglądać strasznie, mogą wyglądać świetnie. Tak naprawdę to od nas <laughs> zależy, jak rzecz będzie się prezentować. No, są wyjątki oczywiście, są takie rzeczy, które będą na każdym zawsze zestawione wyglądać źle. To jest jasne. Natomiast powiedziałam, że dam im szansę. Bardzo mi się podoba, że one są w takim nudziakowym kolorze. Właśnie to nudziakowe zestawienie, ym, nudziakowe zestawienie, to zestawienie nudziaka, pantery, takiej w miarę subtelnej, powiedziałabym. I tych grubszych, białych podeszw nadaje im taki właśnie letnio-wiosenny charakter, to mi się w nich spodobało. Także mierzymy. Okej, buciki. Założyłam i powiem Wam, że są przewygodne w środku, w sensie wnętrze samo, nie ma jakichś takich szyć, szwów, yy, jakichś czegoś wystającego. Bardzo wygodne są w środku dla stopy, bo ja je założyłam po prostu na gołą stopę i nie, że tak powiem, nie cackam się. Natomiast jeżeli chodzi o rozmiar, mam obawy, że mogą być minimalnie na mnie ciasne, ponieważ tutaj jednak mam palec, tak jakby tutaj, przy końcu. Nie, nie jest tak, że są ciasne, przejdę się. Nie jest tak, że są ciasne, tak, już się przeszłam, <laughs> że są ciasne, ale ym, jest tak, że mogą być. Może tak, jakby mi na przykład stopy spuchły, natomiast są bardzo wygodne. Jak na razie są bardzo wygodne. Ja oczywiście, tak wiem, mam zaległe buty, które mam Wam pokazać, prześmigać jeszcze na Instagramie. Te zielone, które też ostatnio pokazywałam w Mierzymy. Yy, prześmigałam je, tylko nie wzięłam wtedy telefonu, ale to jeszcze raz je prześmigam i wtedy Wam powiem i zrobię to samo z tymi, bo to jest, że tak powiem, trochę taki mój rytuał, że po prostu na Insta Stories Wam jeszcze w trakcie, jak w nich już chodzę, mówię, co się dzieje w tych butach, także jeszcze raz Was zapraszam na Insta. Yy, dla mnie są okej, jak na razie. Okaże się w praniu, czy właściwie w praniu, w chodzeniu się okaże, Czy rzeczywiście nie są za ciasne, ale zapowiadają się całkiem fajnie. Następna rzecz to jest płaszcz. To jest taki, poprawiam cały czas włosy, bo dzisiaj mam jakiś bad hair day i totalnie mi po prostu zjeżdżają. Strasznie mnie to wkurza, sorry. A związane też wyglądały źle. I to jest taki właśnie, powiedziałabym, duster coat, czyli taki luźny płaszcz o prostym fasonie. Można go związać w talii, widzicie, i tak jest wyprasowany, a ciężko go pokazać. I ma właśnie takie rękawki, wiecie, zapinane na guziczki, podwijane, natomiast on jest taki fajnie cienki. Ta faktura materiału jest taki, jakby to był taki yy, niby zamszyk, ale nie zamszyk. Taki dużo mniej <laughs> zamszykowy niż zamszyk. Kolor jest bardzo fajny, bo to jest taki, ym, powiedziałabym, że nudziak, ale troszkę wpadający w róż. Ja go mam niestety w rozmiarze L, ponieważ na stronie w momencie, w którym składałam zamówienie, nie było mniejszych rozmiarów, więc wzięłam w L i mam obawy, że może być na mnie za duży. Mam nadzieję, że po prostu tak nie będzie, bo bardzo mi się podoba. I to jest taki płaszczyk, który będzie fajny właśnie nawet na lato, na wieczór. To nie jest taki płaszcz, w którym ma być ciepło. To jest taki luźny, lejący, powiewający płaszczyk. Może tak, zmierzmy. Zanim zmierzymy, to jeszcze Wam powiem skład. sześćdziesiąt pięć procent to jest poliester, trzydzieści pięć procent to jest bawełna, bo zapomniałam Wam powiedzieć przy pierwszym rzucie. Ok, mierzymy. To teraz zmierzymy to płaszczysz, płaszczycho, płaszczyszko. <laughs> Nie wiem, jak powiedzieć. Yy, o! Ej, może on nie będzie na mnie taki za duży wcale. To znaczy tak, patrzcie, jak mam tak, to wydaje się ogromny. A teraz sobie podwinę rękawek, jeszcze ten drugi i zobaczymy, bo ja generalnie jak mam coś, w czym można podwinąć rękawy, to ja je <laughs> podwinę zawsze. I takie też jest założenie dla mnie tego płaszcza, żeby on był po prostu takim lekkim przyodziewkiem na te momenty, kiedy, kiedy już będzie ciepło. Je, yeah, może wreszcie. Będę potrzebowała czegoś, wiecie, takiego cieplejszego na wieczór albo coś w tym stylu. Takiego, wiecie, no żeby nie być w samym topie gdzieś wieczorem, tylko coś na siebie narzucić. Mierzę też do y, topu szeinowego i do jeansów z H i M. No, bo się nie mogę wysłowić. Dobra, patrzymy. Na luzie wygląda tak. Trochę wygląda jak taki fartuch, ale w sumie jest okej. Tak, podoba mi się, patrzcie. Możliwe, że jest trochę za duży. Wydaje mi się, że jest trochę za duży. Mógłby być rozmiar mniejszy, no ale tylko taki był, tak jak Wam powiedziałam. Także pokażę Wam go z różnych stron. To jest taka fajna rzecz po prostu, y, totalnie luźna, totalnie też taka dla mnie basicowa, taka neutralna, y, którą warto mieć w szafie, a nie miałam. Właśnie o to chodzi, że miałam tylko trench ze Stradivariusa, ale taki właśnie trochę grubszy, y, i w takich fasonach właśnie z cienkich rzeczy. Coś, co nie do końca mnie już przekonuje, że tak powiem, co już mi się znudziło i właśnie chciałam coś takiego totalnie prostego i to jest jak najbardziej okej. Spróbujemy to związać jeszcze, jak to będzie wyglądać. No, jest okej.
Jeżeli chodzi... Trochę tak dziwnie tutaj się zwija teraz wszystko, ale jest okej, powiedziałabym. No, jest to taka fajna, luźna, popatrzcie, rzecz do śmigania, totalnie. I jeszcze do tych sneakerów, jak dla mnie, jest całkiem spoczko. Okej, moi drodzy, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. E, możecie też subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i widzimy się następnym razem. I pamiętajcie o Insta Stories, bo y, po tym filmie, jak go opublikuję, to wrzucam tam w przeciągu paru godzin y, zdjęcia do Waszego głosowania, także uderzajcie też tam. Jak powiedziałam, wszystkie linki, szczegóły, zniżki i tak dalej macie w opisie. I playlistę całego chińskiego mierzymy również. Pa!